Operacja serca, a teraz kolejna diagnoza? Nagle dowiedział się o poważnym zaburzeniu. Jakub Tolak jakiś czas temu musiał zmagać się z poważną chorobą. Przeszedł nawet operację. Okazuje się, że teraz mierzy się z kolejną diagnozą. Jakub Tolak, kariera i życie prywatne. Po ponad dekadzie spędzonej w polskim showbiznesie, Jakub Tolak, niegdyś ikona telenoweli znana jako Daniel Ross z serialu Klan, syn Moniki Ross, granej przez Izabelę Trojanowską, zerwał z karierą aktorską. Decyzja ta, choć trudna, była efektem głębokiej potrzeby odzyskania prywatności i autentycznego, nieskrępowanego życia. Aktor, który zaczynał na ekranie jako nastolatek, poczuł z czasem, że konwencjonalne życie i utarte schematy go nie satysfakcjonują. Wielką zmianę zapoczątkował związek z Zofią Samsel, z którą Tolak poślubił się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, tworząc duet idealny do życia w drodze. Porzucili mieszkanie na rzecz kampera i przyjęli filozofię tak zwanej van life, przemierzając świat na własnych zasadach. Ich podróżnicze perypetie i życie w zgodzie z naturą dokumentowane są na popularnym kanale Foxes in Eden na YouTube oraz Instagramie, gdzie dzielą się widokami z najdalszych zakątków. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rodzina powiększyła się o córkę, Antoninę, która od najmłodszych miesięcy dołączyła do mobilnego życia, wraz z rodzicami i psem poznając kontynenty. Ostatnio, na przykład, Tolakowie relacjonowali swoją wizytę w Grecji, dzieląc się sielskimi kadrami ze słonecznych plaż i malowniczych wiosek. Jak sam Tolak przyznał w wywiadach, głównym motorem zmiany była chęć ucieczki od presji, terminów i ciągłej ekspozycji, którą niesie życie publiczne. Wybrał wolność, a podróżowanie stało się dla niego sposobem na spełnienie marzeń i odkrycie nowych pasji poza kamerą. Niestety ich beztroskie życie przerwała trudna diagnoza aktora. Choroba Jakuba Tolaka. W zeszłym roku Jakub Tolak w wywiadzie dla Medonetu podzielił się historią, w jaki sposób odkrył swoją chorobę.
Miałem dwadzieścia lat, gdy się dowiedziałem, że mam poszerzoną aortę płucną. Jak? Całkowicie przypadkiem. Byłem na prześwietleniu płuc, które musiałem zrobić, by uzupełnić książeczkę zdrowia studenta. Następnie wyznał, że tak naprawdę tylko dzięki specjalistce, na jaką trafił, dowiedział się, co mu dolega. Trafiłem na panią radiolog, która miała świetne oko. Zobaczyła jakiś dziwny cień przy aorcie, poleciła to sprawdzić. I wyszło, że jest poszerzona, opowiedział Jakub Tolak. Zabieg przeprowadzono w czerwcu ubiegłego roku. Aktor został wcześniej poinformowany przez specjalistów, że procedura obejmie nie jeden, lecz trzy etapy, co, jak się później przekonał, jest standardowym sposobem leczenia tego schorzenia. Z tętniakiem aorty wstępującej często w parze idzie wada zastawki. I ja właśnie miałem zastawkę dwupłatkową. Normalnie są trzy płatki, a u mnie dwa były zrośnięte, stąd lekka niedomykalność. Oprócz tego tętniak był bardzo blisko serca, czyli opuszka aorty też wymagała naprawy. Trzeba więc było zrobić plastykę zastawki, plastykę opuszki i wymienić aortę na protezę, opowiedział Jakub Tolak. To jednak nie koniec złych wieści. Tolak podzielił się z widzami kolejnymi wieściami. Jakub Tolak z kolejną diagnozą. W dniu dwudziestego drugiego października podróżnik i aktor ujawnił fanom, że otrzymał diagnozę A D H D. Jakub Tolak nie ukrywał zadowolenia, że w końcu znalazł wyjaśnienie dla specyficznych zachowań, które obserwował u siebie przez całe lata. Masz czterdzieści trzy lata i nagle znajdujesz odpowiedź na twoje nieogarnięte zachowania. Jak się doda dwa do dwóch, to nagle wychodzi taka, a nie inna diagnoza, przekazał Tolak. Wyraźnie zaznaczył, jak wielkie znaczenie ma postawienie precyzyjnej diagnozy. Wszystko zaczyna się od świadomości, a później przyjść mogą kolejne kroki. Tak, mówią, że zapanowała moda na A D H D, ale może przez takie stwierdzenia temat spychany jest na boki, człowiek, zamiast zająć się sobą, krępuje się poszukać odpowiedzi. Dopisał Tolak.